Leszno. Kwadrans samorządowy. Audycja finansowana przez miasto Leszno.
Witam Państwa serdecznie, a naszym gościem jest dziś wiceprezydent miasta Leszna, pan Adam Mytych. Dzień dobry, panie prezydencie.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panu.
Pan prezydent w samorządzie leszczyńskim jest odpowiedzialny m.in. za kwestie inwestycyjne, więc dziś przede wszystkim o inwestycjach. Temat wczorajszy właściwie, hala Trapez. Otwarto oferty, okazało się, że jest jedna i to w dodatku dwa razy wyższa niż to, co w budżecie jest.
Oferty. Tak, i to jest podstawowy problem w tej chwili samorządu leszczyńskiego, jak i myślę wszystkich samorządów kraju, że te oferty zawierające te skutki podwyższania cen surowców czy materiałów budowlanych oraz szacowania chyba ryzyk, które są, jeśli chodzi o stabilność tych warunków finansowych, funkcjonowania tych firm wykonawczych, budowlanych, sprawiają, że te oferty są w zasadzie nie do zaakceptowania przez samorządy, nie tylko przez Leszno. Mamy wiele przykładów świadczących o tym, że niestety no, te inwestycje, no, będzie problem z realizacją tych inwestycji, ponieważ no, samorządy nie są w stanie wygenerować z dnia na dzień czy z sesji na sesję takich środków, żeby jakby przyjąć te oferty i podpisać umowy i realizować te inwestycje. Dlatego też decyzja jest jedna, powtarzamy procedurę przetargową. W niektórych drobnych elementach łagodzimy rygory czy warunki składania ofert i mam nadzieję, że będą oferty bardziej korzystne.
A samą inwestycję odchudzacie też?
Samą inwestycję akurat tutaj nie będziemy odchudzać, bo naprawdę akurat ta inwestycja jest moim zdaniem przemyślana, zakres rzeczowy jest przemyślany i tutaj tej inwestycji akurat nie będziemy odchudzać, natomiast na innych inwestycjach są takie kroki, które sprawiają, że weryfikujemy zakres rzeczowy czy inwestycje, że weryfikujemy pewne rozwiązania, które były przyjęte na etapie projektowania bądź koncepcji.
Czy problem jest taki, jeżeli dobrze rozumiem, panie prezydencie, mamy te 5 milionów dofinansowania z Polskiego Ładu i one już są na koncie miasta, te pieniądze.
Tak, w budżecie. No one jeszcze w tej chwili nie są na koncie miasta, bo my musimy procedury zakończyć.
Nie są. Natomiast są obiecane.
Są obiecane i są gwarantowane, także to jest problem.
I teraz jest dylemat, czy dołożyć drugie tyle, czy albo przynajmniej parę milionów, bo na pewno będą znowu wyższe ceny.
Tak.
Raczej się tego można spodziewać. Czy rezygnować z trapezu? Nie chcecie rezygnować z modernizacji?
No, ja osobiście nie podejmę tej decyzji, to jest decyzja prezydenta i myślę Rady Miasta Leszna.
No będziemy musieli podjąć decyzję w najbliższym czasie. Chcemy, przede wszystkim należy wszcząć, dzisiaj ogłaszamy kolejny przetarg, czekamy na nowe oferty i wtedy będą podejmowane decyzje.
A zdążycie? Bo wiem, że te założenia Polskiego Ładu są takie, że do połowy roku miał być przetarg rozstrzygnięty, tak?
Zdążymy, tak. Nie, tam jest w Polskim Ładzie jest termin, jeśli chodzi o rozpoczęcie procedur przetargowych. I my ten warunek spełniamy.
Mhm.
Warunki Polskiego Ładu, jeśli chodzi o halę Trapez, są spełnione, także tu się tego nie obawiamy. Jedyny problem jest taki, aby uzyskać bardziej korzystną ofertę. Nie wiem, czy się to uda, zobaczymy.
No zwłaszcza, że wczoraj mi pan dyrektor Kryjał mówił, że tak liczyliście na przynajmniej 5 ofert, bo tylu było zainteresowanych. Ostatecznie tylko jedna firma zdecydowała się złożyć propozycję.
No i to jest taka przykra niespodzianka.
Aż strach myśleć, co będzie z tym dużym przetargiem z Polskiego Ładu, czyli na Nowy Rynek i na Plac Metziga.
Place, tak.
Tam chyba 4 kwietnia jest termin.
Tam jest procedura właśnie ofertowania ze strony wykonawców, potencjalnych wykonawców. Wpłynęło sporo pytań co do przyjętych rozwiązań, jeśli chodzi o te place, o te dwa place. No w tej chwili analizujemy Wydział Inwestycji, z projektantem uzgadniamy dopuszczalność pewnych korekt, zmian zakresu rzeczowego czy poziomu wykończenia pewnych elementów tych dwóch obiektów. A jaki będzie wynik, no to będziemy Państwa informować.
Kolejne inwestycje, które już trwają, biegną na dobrym torem, mam nadzieję, chyba że gdzieś są jakieś zahamowania, jeżeli idzie o na przykład drogi w mieście.
No, kończymy w tej chwili fabryczną, oznakowanie poziome, jest wykonywane, fragment magazynowy wykonany dodatkowy, jeszcze taki niewielki chodniczek nam został do wykonania i fabryczna będzie mogła być ostatecznie zakończona. Oczywiście są robione czynności związane z uruchomieniem sygnalizacji świetlnej, także wierzymy, że zgodnie z terminem wykonawca ten obiekt odda i będziemy mogli korzystać. Zresztą już korzystamy, ale ten ostateczny szlif będzie do końca miesiąca zrobiony, tym bardziej, że warunki atmosferyczne są sprzyjające.
I tam trzeba jeszcze ten, bo ostatnio się przekonałem, że nie można dojechać bezpośrednio do Metalplastu, bo to wszystko tam jeszcze jest odcięte, trzeba dookoła jeździć. Rozumiem, że to będzie wykończone łącznie z tym dojazdem tam do tych firm.
No oczywiście, że tak. Znaczy ten odcinek magazynowy już jest, o ile wiem, zrobiony, bo wiem, no to już dzisiaj można powiedzieć, że jest zrobiony.
Nie wiem, tydzień temu tam byłem, więc był rajd Yeti.
Pozostał taki niewielki odcinek chodnika, tak jak mówiłem.
O, co tam jeszcze mamy z dużych? Pilkowicka?
Wilkowicka w trakcie, pewne fragmenty prac na Wilkowickiej zostały wstrzymane w zeszłym tygodniu, w czwartek, jeśli chodzi o dojazdy do posesji, ale pozostały zakres robót wykonawca może robić. Wczoraj mieliśmy naradę w tym temacie z inspektorem i z Wydziałem Inwestycji, także liczymy na to, że pewne korekty, które z projektantem oczywiście musimy uzgodnić, będą zrobione. Jeśli chodzi o wjazdy z tej drogi do posesji indywidualnych, tam gdzie ludzie mieszkają, gdzie są prowadzone działalności gospodarcze, gdzie pewne stany są może nieco inne niż w okresie przygotowania dokumentacji. Chcemy to ostatecznie uzgodnić z wykonawcą i jak i z projektantem, z autorem dokumentacji. Myślę, że ta inwestycja będzie realizowana już bez przeszkód.
Co tam jeszcze mamy? Kilińskiego na przykład.
Na Kilińskiego wkrótce będzie kładziona masa asfaltowa, także też jesteśmy w ostatnim jakby etapie realizacji tej inwestycji. Przymierzamy się do rewitalizacji Alei 21 października. Operat dendrologiczny musimy najpierw wykonać, prawda, aby ruszyć z przygotowaniem tej inwestycji.
Operat dendrologiczny to w tyle głowy słyszymy,
Drzewa, stan drzew, ochrona drzewostanu, ochrona zwierząt, także gatunku zwierząt, także no te czynności już w tej chwili to jest standard, tak zwana katalog dobrych praktyk każe nam te czynności podejmować, żeby później nie mieć problemu z wycinką, z okresem wycinki.
wycinki się szykują.
To są regulacje, których musimy przestrzegać i dostosowywać się do tych spraw.
Okej. I jeszcze mieliśmy powiedzieć o programach profilaktyki zdrowotnej, które samorząd prowadzi.
Może o zdrowiu to powinniśmy na początku mówić, bo to ponoć jest najważniejsze. Tak gwoli wyjaśnienia i informacji dla Państwa, dla mieszkańców miasta Leszna, to bardzo istotne są informacje. Realizujemy w tej chwili jakby trzy programy profilaktyki zdrowotnej. To jest program badania na boreliozę, bardzo ważny w mojej ocenie program. Wystarczy powiedzieć, że no, kleszcze się obudziły, a lubimy spacerować i chodzić do lasu i jeździć duktami leśnymi. Także to jest jeden program na boreliozę realizowany przez Ventriculus i tam się można zgłaszać i robić badania, czy jesteśmy zarażeni tym wirusem, czy nie. Jest to program zarówno dla dorosłych obywateli, jak i dla dzieci. Także mamy tutaj kwotę budżetową 50 tysięcy i wsparcie Narodowego Funduszu Zdrowia.
W kwocie 20 tysięcy. Zresztą wszystkie programy są dofinansowywane
I przez to bezpłatne dla mieszkańców.
i bezpłatne dla mieszkańców. Drugi program to jest program rehabilitacji seniorów, realizowany przez ZOS Niezapominajka. Też bardzo ważny program. Program w wymiarze 80 tysięcy, też dofinansowany z Narodowego Funduszu Zdrowia w wysokości 32 tysięcy. I trzeci program to jest program szczepienia przeciwko wirusowi HCV, czyli wirus zapalenia wątroby, też bardzo ważny program. Kwota 21 750 i też tu mamy wsparcie z Funduszu Zdrowia. Także te trzy programy w tej chwili są jakby dostępne dla naszych mieszkańców. Zachęcamy do tych badań, bo jest to program roczny, no ale do końca roku jeszcze mamy sporo czasu, więc każdy, kto uważa, że powinien to uczynić, to ma szansę bezpłatnie korzystać z tej oferty finansowanej przez miasto Leszno, przez budżet naszego miasta.
Mieszkaniec Leszna.
Mieszkaniec Leszna, oczywiście, to są nasze środki.
Warunkiem jest co? Zameldowanie w mieście?
No, mieszkaniec Leszna, zameldowanie w Lesznie, o jak najbardziej, zameldowanie w Lesznie i w zasadzie to wystarczy być mieszkańcem Leszna. Wystarczy być mieszkańcem Leszna i można z tych programów korzystać.
Szczegóły na stronie www.leszno.pl. Tam Państwo także numery telefonów.
No, chociaż tutaj ten szczegół jeden. Zameldowani w Lesznie.
Zameldowanie jednak.
Zameldowani jednak, tak, zameldowani, tak.
Ale tak jak mówię, szczegóły są na stronie leszno.pl. Tam sobie mogą Państwo także numery telefonów znaleźć, żeby się umówić.
Tak jest. I plus pobyt czasowy też jest uznawany za... Osoby, które są w pobycie czasowym, też mogą korzystać z tego programu.
Bardzo serdecznie dziękuję. Pan Adam Mytych, wiceprezydent miasta Leszna, był naszym gościem.
Dziękuję.
Leszno. Kwadrans samorządowy. Audycja finansowana przez miasto Leszno.